Latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, prawda? Czyli już ta, ta schyłkowa komuna. W tej chwili ludzie boją się panicznie. Ludzie boją się o pracę, ludzie boją się, że podpadną, ludzie boją się, że jeśli P O rządzi, a on się wychyli, to on nie będzie miał z czego żyć. W latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, jak kogoś zwolnili z pracy, to jeszcze się koledzy zrzucili i przynajmniej na jakiś chleb i mleko i zapłacenie czynszu starczyło, prawda? W tej chwili tego już nie ma. I mm, to jest rzecz, która nas też paraliżuje, czyli ten jaki, jak gdyby nowy strach. I to strach nie jest podyktowany czymś, że ktoś zostanie a-, aresztowany. On się boi, że zostanie złamana jego jakaś tam mała stabilizacja, bezpieczeństwo jego finansowe, ale nie finansowe, że on będzie miał jakieś pieniądze tylko, prawda, tylko że nie będzie miał z czego żyć. I druga rzecz, która paraliżuje zwłaszcza pokolenie, powiedzmy, trzydziestoparolatków, dwudziestoparolatków, którzy nie chcą się włączać w nic, co najwyżej siedzą w internecie i paru z nich już nie wytrzymuje i tam pisze różne rzeczy, ale ludzie doszli do wniosku, że nie ma sensu zajmować się czymś, na co się nie ma wpływu. Czyli społeczeństwo uważa, że bez względu na kogo oni zagłosują, to i tak będzie tak samo, że, że ludzie krążą po organizacjach, po partiach i tak raz jest w tej, raz w tamtej i, i cały czas to, to jest ta sama ekipa z, z drobnymi zmianami. Kontaktują się z lokalnymi politykami czy pracownikami biur i to ja mówię o wszystkich partiach i tam jest miernota straszna, czyli no widzą, że z tej mąki chleba nie będzie, no to po co on się ma w to, w to yy, angażować, jak on i tak nie będzie miał wpływu na nic. To wszystko jeszcze jest w jakiś sposób wzmacniane tym, że o tym, że a co ja mogę zrobić, mówią posłowie, ministrowie, senatorowie i to jest straszne. Mnie osobiście wiceminister obrony narodowej pan Lipka, oczywiście to było siedem lat temu, powiedział, a co ja mogę zrobić? No odpowiedziałam mu, jak pan nie wie, to ja panu powiem. Wziąć tyłek z krzesła, wziąć tę czuszkę i sobie pójść. Bo po co pan pełni funkcję ministra czy wiceministra, jak pan nie może zrobić nic? Pan po prostu yy, no, swoim nazwiskiem firmuje jakieś bagno.
I, to, i taka sytuacja, że nikt nic nie może, politycy tu się kłócą, dyskutują, a krasnale pod stołem, jak ja to mówię, te karty rozdają. Czyli jest jak gdyby mm, taka sytuacja, że władza, powiedzmy Sejm, Senat, ta władza polityczna, rady miejscy gdzieś tam są, ale w zasadzie od nich nie zależy nic. Czy oni sobie dyskutują, firmują, a jakieś inne siły tajemne, nie wiem, czy biznesowe, agenturalne, nie wiem jakie, te karty po prostu rozdają. I jest jeszcze jedna rzecz, która mnie przeraża i to dotyczy wszystkich partii i nie tylko w Polsce. Bo te sytuacje, o których ja mówię, ja widzę również najmniej w Estonii, najmniej w Estonii, ale już od Łotwy, Litwy, Gruzji, Gruzja troszkę się tam pozmieniała troszeczkę, ale Azerbejdżanu, Kazachstanu i tak dalej, Czech, że em, następuje selekcja negatywna, e, czyli e, na stanowiska, i to na, na stanowiska nawet, nawet w firmach, e, jak ktoś się nie zna, to może zajmować stanowisko, bo on jest wtedy posłuszny i grzecznie wykonuje rozkazy. E, nie może być awansowana osoba, która troszkę się na czymś zna, bo ona, sto, bo ona stanowi zagrożenie. I to ja mówię zarówno o firmach, czyli jakichś, powiedzmy, funduszach, zarządach przedsiębiorstw, ale także to widać w polityce. Mierny, ale wierny jest promowany i nie dopuszcza się nowych, prawda? Czyli nie ma takiej sytuacji, że jest ktoś młody, zdolny albo starszy, akurat się na tym zna, dobrze, to go awansujemy, albo niech on będzie naszym doradcą, żeby to szło do przodu. Nie ma tego. I, i nie przyjmuje się ludzi, bo zagrozi mi w pozycji kandydata na radnego, bo zagrozi mi w pozycji mojej kandydata do Sejmu, bo zagrozi mi w mo- na, na moim drobnym stołku kierownika czterech ludzi w jakiejś małej firmie nawet. I to jest o tyle niebezpieczne, że za nawet tej bardzo starej komuny, czyli lat czterdziestych, pięćdziesiątych, gdzie oczywiście, ale to trwało jeszcze do końca praktycznie, że dyrektorem, czyli szefem, musiał być wierny towarzysz. Mógł być absolutnym idiotą, mógł być na przykład piekarzem, który raptem jest w firmie zajmującej się budową mostów, Ale on był szefem, a, a y, zastępcą, wice, y, mianowano przeważnie osobę, która się na czymś znała. I pan pierwszy, pierwszy sekretarz, ten straszny komuch, kiwał mądrze głową, plany mu się zgadzały, coś tam wypisywał, chwalił się, jak to u niego w firmie jest świetnie. I niestety tego, tego w Polsce w tej chwili nie ma i to mnie po prostu przeraża. Mm. Inną rzeczą jest to, że ja zastanawiałam się, jak to się stało, że Polska po drugiej wojnie światowej zburzona, rozwalona, prawda, przemieszczone, przemieszczone miliony ludzi, prawda, ze wschodu na zachód, i ta Polska się podźwignęła, prawda? I doszłam do tego, ale to jest moje zdanie, że wtedy odbudowywało Polskę pokolenie wychowane w międzywojniu. Czyli proszę zobaczyć, że ludzie urodzeni powiedzmy w latach nastych, czyli powiedzmy nawet trzynasty, dziewiętnasty rok, to oni mieli dwadzieścia parę, trzydzieści lat, ale byli też troszkę starsi, którzy mieli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat i oni byli jeszcze sprawni. To było społeczeństwo nie tylko bardzo patriotyczne, ale również dobrze wykształcone, na porządnych uczelniach. I ci ludzie odbudowywali Polskę. I to, i to mimo komuny myśmy mieli nauczycieli wspaniałych, dobrych, po prostu potrafili nas czegoś nauczyć. W tej chwili, i to jest nie tylko w Polsce, ale w tych wszystkich krajach, właśnie od, od Estonii do, do Kazachstanu, Bułgarii, szkolnictwo jest na coraz niższym poziomie. I jak zauważyłam, że dzieci uczą się nie całych lektur, czyli myśmy czytali książkę, mieliśmy coś tam na ten temat napisać, ale co my czujemy, czyli nie z bryku ściągnąć, co kto na ten temat mówi, ale mieliśmy no napisać coś, co my, my myślimy. Teraz uczą fragmentów tylko, czyli są podręczniki, które są fragmenty literatury, trzeba to znać. Żeby znać maturę, trzeba znać słowa klucze, więc nie, nie trzeba w ogóle niczego się nauczyć, bo, bo i tak można na dowolny temat y, y, napisać. E, a mnie to przypomina y, okres zaborów, czyli tak jak za czasów syzyfowych prac, gdzie y, Singer chyba Zbiera tą swoją grupkę samokształceniową i mówi, że musimy wymieniać się książkami, które są zakazane oczywiście z literatury polskiej, bo nas uczą po kusoczkami, czyli po fragmentach, czyli fragmenty tylko. I pro, pro, proszę zobaczyć, jak to się wszystko przekłada na sytuację w tej chwili. Rozwalono polski przemysł zupełnie. My jesteśmy jak po wojnie, czyli zniszczono kopalnie, huty, przemysł ciężki, stocznie, przemysł chemiczny, przemysł włókienniczy i jeszcze mogłabym tu dużo mówić jaki. To jest tak jak po wojnie, to się nie odbuduje tak szybko. I mamy y, straty w ludności. Około dwóch milionów młodych ludzi, czyli tacy, jacy najczęściej giną na wojnie, wyjechali poza granice Polski. Około dwóch milionów ludzi. I, i czy wróci? No może część, prawda? Czyli proszę zobaczyć, jakie są straty. I y, cały czas w Polsce nie ma myślenia propaństwowego.